Pewnie to nie tylko moja ciekawość, ale i wiele ludzi chciałoby wiedzieć, czy pan marszałek czuje się spełniony.
Na pewno w dużej mierze tak. Jeśli powiedziałbym, że absolutnie czuję się spełniony, maksymalnie szczęśliwy, to pewnie bym trochę konfabulował. Nie jest tak, zawsze jest jakiś niedosyt, nie wszystko się udaje, są wyzwania, którym po prostu, a pewnie i w obszarze zawodowym, i prywatnym, w relacjach z ludźmi nie zawsze mamy pewnie poczucie, że zrobiliśmy wszystko, aby te relacje były jak najlepsze chociaż.
W jakim obszarze? Na czym polega szczęście marszałka?
Na jednak kontaktach z ludźmi, na doświadczaniu innego człowieka, na podawaniu ręki i spoglądaniu w jego <laughs> oczy, uśmiechu. Mnie to daje bardzo dużą siłę. Jeśli widzę pogodnych ludzi, na tą mnogość spotkanych ludzi, to większość jest jednak szczera.
Tak, ale nie zawsze te ręce są szczere.
Czy oddaje to moje intencje, tak? Bo ja staram się raczej wychodzić z taką entuzjazmem do ludzi.
Na ile funkcja marszałka jest zawodem, na ile misją?
Do działalności publicznej podchodzę nie jako cel sam w sobie, ale sposób do realizacji innych celów, tak? Byliśmy dzisiaj wspólnie w przedszkolu, gdzie zainaugurowaliśmy, myślę, bardzo ważny projekt, Uniwersytet Pierwszego Wieku. I łatwiej jest to zrobić, jeśli się ma możliwości, które są przypisane do roli marszałka, tak? Także
Dobry dzieci. A my teraz tutaj. Dobry Państwu.
bycie marszałkiem pomaga, czasami też jak gdyby ciąży, bo ludzie generalnie do tych takich osób funkcjonujących publicznie podchodzą z rezerwą, zakładają filtr, pytają, czy on może mówić prawdę, skoro jest politykiem, tak?
Tak. No tak.
Także to gdzieś tam czasami ciąży, ale przeważnie pomaga. Bardzo wiele osób sobie tak powtarza, a później ma pretensje, tylko powinni mieć wtedy pretensje do siebie, bo zwalniają niejako się z tej odpowiedzialności, przekazują podwójny głos dla tych, którzy idą.
Że tak powiem, tak właśnie.
A niekoniecznie to są akurat poglądy, które chcielibyśmy, żeby ktoś reprezentował.
Mhm.
Także warto iść, później po prostu mieć, jeśli pretensje w ogóle, to też po trochu do siebie. Myślę, że w ogóle powinniśmy zaczynać od takiego podejścia, co każdy z nas może zrobić, żeby było lepiej. I wciągajmy jak najszersze grono ludzi do współpracy.
Jasne. To no cóż, ja życzę sukcesu w najbliższą niedzielę. Nie tylko dlatego, że baner marszałka wisi na moim balkonie, <laughs> ale wszystkiego dobrego.
Dzięki, Adam, za wszystko, co zrobiłeś w ciągu ostatnich lat, w czym uczestniczyliśmy.